Siemanko, cześć.
Heja.
Jest ze mną dzisiaj właściciel i dość fajne autko w niecodziennym setupie. Jest to dokładnie Mazda MX-5, ale
Powinniśmy ten zrobić tak, o.
no dobra. <laughs>
Odpalę. <laughs> Kontynuuj.
Tak, jest ładna, świeżo oklejona, fajny design.
<laughs>
Naprawdę spoko to wygląda. Auto toróweczka, fest tutaj upalana po torze. Właściciel może się tutaj pochwalić, że bardzo dobre czasy tutaj osiąga tym wozem. No i co tutaj dzisiaj będziemy robić przy tym wozie, bo na pewno nie będziemy bodyki tu robić.
Uwaga, uwaga.
<laughs>
Nie będziemy bodyki tu robić. Dobra, ogólnie to tak. Czasy były fajne, ale trzeba, żeby zrobić jeszcze fajniejsze czasy, trzeba było dodać trochę mocy, więc dlatego wrzuciliśmy tutaj z pomocą chłopaków z su2, wrzuciliśmy takiego oto Rotrexa i dzisiaj przyjechałem, żeby tutaj chłopaki pomogli i wystroili tą furkę i zobaczyli, czy coś z tego będzie.
Dokładnie. W skrócie, jaki mamy tutaj setup. 1.6, seryjny motor po remoncie. Remont robił tutaj właściciel, więc silnik chodzi cichutko, ładnie. Troszkę już kilometrów zrobił, więc jest wstępnie dotarty. Mamy tutaj żółte wtryskiwacze RX8 440, cewki wagowskie. Stroić będziemy to na EcuMasterze EMU Classic. Moc docelowa nie wiemy.
Im więcej, tym lepiej, tylko bezpiecznie.
<laughs> Im więcej, tym lepiej, byle nie za dużo, bo to nie jest turbo, że sobie podniesiemy albo opuścimy doładowanie. To wszystko zależy od przełożenia, które tutaj mamy, tak? Z wału na Rotrexa, który jest zamontowany tutaj. I od tego wszystkiego właśnie zależy, jakie będzie doładowanie, a od doładowania zależy moc, jaką wygeneruje ten silnik. Chociaż fajnie by było tutaj 250 koni zrobić, byłoby ekstra. Nie wiem, jakie będzie doładowanie finalnie, bo teoretycznie powinno być gdzieś w okolicach na te 250 koni, ale no nieraz teoria z praktyką troszkę tutaj, wiadomo, się lubi minąć. I zobaczymy finalnie w tym silniku, jaką to będzie miało sprawność, przy jakich obrotach kompresora, ile nam da tutaj powietrza. Mamy tu jeszcze fajny kolektor wydechowy, z tego co widzę 4, 2, 1 pewnie, tak?
Tak.
Wydech, ile tutaj mamy? 2,5 cala?
Wydech? Nie, to jest niestety 2,25, a z tego tytułu, że wydech zrobiłem tutaj z 4 lata temu, customa i stwierdziłem, że dobra, na razie zostawimy, jakby to było...
2,25. Aha, czyli dowolna staka. Okej. Teoretycznie robiliśmy nawet na oryginalnym wydechu 250 koni w takiej Maździe, więc też daje radę, tylko troszkę brzuszek się robi na końcowym tłumiku.
No więc...
<laughs>
Ale Ori ma 2 cale bodajże, więc troszeczkę różnica będzie, tak czy siak.
Tak, tak. Jest bardzo cieniutki. Co my tutaj jeszcze mamy? Gruba chłodnica, Kilka chłodnic tutaj, oleju, jedna do jest tak, silnik, Rotrex i tam z tyłu jeszcze mamy chłodnicę od wspomagania.
Wspomagania. Rotrex. I z tyłu jeszcze jest wspomaganie.
Mamy tutaj też orurowanie z kompozytu całe, żeby zredukować, wiadomo, wagę. Spory intercooler 180 na 550, więc powinniśmy mieć dość chłodno w dolocie, tym bardziej, że Rotrexy mniej grzeją powietrze niż turbo, ale no finalnie zobaczymy, ile tutaj stopni będzie nam docierać do silnika i co z tego finalnie wyjdzie. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnych fuck-upów, chociaż trzeba wspomnieć, że to jest taki zestaw prototypowy, tak? To jest pierwszy zestaw, który zaprojektowaliśmy i zrobiliśmy tutaj do Mazda MX-5 pod ten silnik, więc może coś tutaj trzeba będzie poprawić. Teoretycznie wszystko tutaj i praktycznie jest w linii, ale no wiadomo, nieraz jakieś niespodzianki mogą się zdarzyć i może jakaś mała korekta tutaj osprzętu będzie trzeba, raczej będzie trzeba ją zrobić, tak? Ale no co, zaczynamy chyba strojenie.
Jeszcze mogę dodać, że z ciekawszych rzeczy jest to, że kiedyś tutaj w tym aucie już był kompresor, tylko był to Eaton M62 z Mercedesa i co było ciekawe, no był on strasznym wyjcem, jak pewnie wszyscy wiedzą, już to słyszeli.
No tak. <laughs>
Póki co wiadomo, póki co tylko docierałem furę po zmianie oleju, gdzieś tam ją do 4-5 tysięcy kręciłem i naprawdę ze środka nawet go nie słychać, czegoś nawet nie spodziewałem, więc no jest pozytyw wrażenia i zobaczymy, co będzie zaraz, jak się uda Tomkowi wystroić tą furkę.
Faktycznie, bo można tutaj wspomnieć, czym się różni taki Eaton kompresor od Rotrexa albo na przykład Vortecha, bo tamte kompresory mają tutaj przekładnie na trybach zwykłych, zazwyczaj planetarne, ale to są dalej tryby. Tryby przy wysokich obrotach, wiadomo, wydzielają hałas, wyje to. Taki dźwięk typowego kompresora. Tutaj mamy troszkę inną technologię, którą Rotrex opatentował. Są gładkie wałki w środku i specjalny olej trakcyjny w tym kompresorze i nie ma tam żadnych zębów na przekładni, więc dlatego to tak fajnie cicho działa. I nam nie wyje. Mamy 4-5 tysięcy obrotów, a słyszymy tylko szum powietrza, a nie słychać żadnego wycia. Ale to odpalimy, może pokażemy, jak to działa. W sumie to po strojeniu, bo nie będziemy go tak gazować bez strojenia. Biorę się do roboty, generuję moc.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Zobaczymy.
Czy silnik nie pójdzie do góry?
Tak jest. <laughs> Właściciel się trochę cyka tutaj silnika, bo sam robił remont i w sumie
No to wiadomo. <laughs> Ja zajmuję się głównie blacharką, ale dla siebie stwierdziłem, że silnik można spróbować skręcić.
tak jest. <laughs> Ale no teoretycznie prosty silnik, jeśli robiłeś wszystko według serwisówki,
Więc zobaczymy. Było robione, ale to wiesz.
to powinno być ok, tak?
Powinno być. Trzymamy kciuki. To najważniejsze.
Ja się zawsze śmieję, że lepiej poskłada osoba silnik, która go zrobi pierwszy raz, bo weźmie serwisówkę, każdą śrubkę skręci tak jak trzeba, tak? Popatrzy, pomierzy, wszystko po kolei, niż jakaś osoba typu internetowy ekspert, który nie używa nawet żadnych kluczy po prostu, żeby na odpowiedni moment dokręcić śrubki, tylko on mówi, że jak w łokciu strzela, to jest 100 newta.
No bo wiesz, czas to pieniądz, więc po prostu...
<laughs> Tak, a pasowanie na przykład panewek to sprawdza, raczej w ogóle go nie sprawdza, bo na przykład mówi, że już tyle osób sprawdzało i zawsze było ok, że on w tym silniku to nawet nie ma sensu do tego sprawdzać. No to sorry, wiecie, taki silnik będzie lepiej poskładany niż przez takiego eksperta, bo zazwyczaj po takich ekspertach to potem są same wybuchy, bo coś nie tak dokręcone, coś przekręcone, coś pasowanie miało złe, no i potem źle to wszystko kończy. Więc myślę, że będzie dzisiaj pozytywnie. Biorę się do roboty, ustawiam, robię konfigurację i działamy. Wstępnie auto już zaczęliśmy stroić, jest podstrojone. Zrobiliśmy pomiar testowy, wygląda to tak. Moc jest taka, ale mamy tutaj problem i już pokazuję, w którym miejscu. Tu jest problem, zobaczcie, co się dzieje. Doładowanie jak to w kompresorze jest cały czas, im większe obroty, tym wyższe doładowanie, tak? Ta charakterystyka powinna nam lecieć cały czas w górę do 7,5 tysiąca, a przy 6 tysiącach silnik traci przepływ, strasznie się zalewa, więc jest problem z wałkami. I dopytałem się właściciela i jest tutaj mod zrobiony taki, że są dwa wałki wydechowe, czyli wałek wydechowy jest też na ssącym. No i on był tak na oko ustawiony. Według mnie jest za mocno przyspieszony, dlatego w ogóle tutaj nie mamy góry. No i właśnie trwa akcja serwisowa. Będziemy przestawiać tutaj wałeczek ssący, żeby odblokować górę, bo no nie może być tak, że po prostu on się nam tutaj strasznie zalewa, tak? Charakterystyka jest taka, że jest 6000 i koniec obrotów, nie?
Więc przestawiamy wałek i zaraz wracamy dalej do strojenia. Wałki przestawione, dokładnie opóźniliśmy o jeden ząb wałek dolotowy, więc powinna nam się poprawić góra dość mocno. Może być jakiś spadek dołu, ale no tak to działa, więc rozgrzewamy motor i robimy test. No i jak widać na wykresie, wszystko zgodnie z prawami fizyki, czyli straciliśmy dół, zyskaliśmy górę, możemy teraz motor zakręcić śmiało 500-700 obrotów wyżej. Muszę tutaj zrobić całkowitą korektę paliwa, bo mi się tutaj wszystko rozjechało, pozmieniało, więc mam tutaj trochę roboty, ale no idzie w dobrym kierunku.
Czas powiedzieć coś więcej na temat tego kompresora, na temat tego setupu. Wałki mamy ustawione mocno na oko, nie mamy jakiegoś precyzyjnego tutaj koła do regulacji, bo tak to byśmy mogli poustawiać parę stopni w lewo, parę w prawo. A tutaj no niestety możemy przerzucić tylko ząbek w lewo, ząbek w prawo. Według mnie charakterystyka jest teraz taka w miarę optymalna. Choć jak widać po wykresie ten silnik cały czas chce w górę się kręcić, ale no tutaj seryjne bebechy, więc nie możemy poszaleć zbytnio, żeby korbowody po prostu się nie pogięły, bo każde 100 obrotów w górę to dla korbowodów jest niezły wysiłek, żeby to wszystko utrzymać. A druga sprawa, bardziej nawet niż korbowodów, to bym powiedział dla śrub w korbowodach, tak? Bo tam jest duże wyzwanie. Aktualnie mamy 220 koni, 236 Nm. Pod samą odcinką mamy dokładnie 0,6 bara do ładowania. Małe doładowanie jak na ten silnik, bo w turbo to tak normalnie pod bar do ładowania dmucham na te 250 koni. Jeszcze wspomnę może o temperaturach w intercoolerze, bo wiecie co, pod odcinką mam 28 stopni, a na hamowni jest 17, więc można przyjąć no 10 tam 11 stopni. Wiadomo, czujnik IA też do stopnia nam nie pokaże, a on jest wbudowany nie w rurze, tylko jest wstawiony w kolektor ssący, który jest też podgrzewany przez silnik. Więc według mnie bardzo dobry wynik, fajna temperatura w dolocie. Na słuchawkach czysto, nic mi tutaj nie stuka, zapłon całkiem optymalny, choć próbowałem jeszcze dorzucić troszkę zapłonu, ale silnik już nie reaguje mocą, więc na ten moment to chyba będzie finał.
Żeby tutaj więcej dmuchnąć z tego zestawu, no to możemy zawsze zmienić kółko na kompresorze i wtedy podniesiemy doładowanie na 0,7, 0,8. Ale no celowo planowaliśmy, żeby przy tych 6000 było gdzieś okolice pół bara 0,6. No i tak mniej więcej udało się trafić w te wartości, więc tym razem teoria z praktyką i obliczenia całkiem dobrze się tutaj pokrywają. Co tu mogę powiedzieć? No teoretycznie powinno to fajnie jechać, tym bardziej, że to jest auto torowe, które będzie cały czas pracować w zakresie 6, 7,5 tysiąca, może no 5,5, 7,5 powiedzmy, tak? Te 2000 gdzieś tam wyjście z zakrętu. Więc teoretycznie cały czas w tej górnej granicy, w górnym zakresie obrotowym, czyli tam, gdzie mamy dość sporo mocy. Seryjnie ten silnik ma, przypomnę, 110 koni. Nie ma tutaj jakoś zbyt dużych modów, więc no co, mamy 110 koni przyrostu, więc chyba fajny przyrost, jak na seryjny silnik. Myślę, że tutaj kolejnym modem to będzie zmiana kółka na kompresorze i jeszcze trochę dodmuchamy, ale myślę, że na razie można trochę pojeździć, zobaczyć po prostu, jak to się sprawuje na torze i wtedy dopiero myśleć o zmianie kółka. Kółka do tych kompresorów są dostępne, możemy zmienić, wtedy tylko jakaś malutka tutaj korekta w sofcie i będzie wszystko elegancko tutaj śmigać. No to co? Nie wybuchła, zobacz.
Nie, nie wybuchła. Jeden chyba...
Silnik poskładałeś chyba nawet dobrze.
Nie wiem, wytrzymał, więc nie jest źle. Ogólnie morda się cieszy, że tak powiem, dwójka jest z przodu, nawet dwie, jak się idzie.
<laughs> No, nawet dwie dwójki.
Nawet dwie, aczkolwiek zobaczymy, jak będzie na testach drogowych, bo
No tak, pojeździsz, potestujesz i w razie czego wsadzimy troszkę mniejsze tutaj kółeczko i będzie więcej mocy.
i będzie może...
Ja jestem zadowolony z tego, że nic się tutaj nie grzeje, to wszystko jest po prostu tutaj ledwo ciepłe, pasek się nie ślizga, nie musimy nic tutaj poprawiać. Jeden pasek wytrzymał strojenie. Nie jest w ogóle gorący, więc wytrzyma na pewno i chłostanie na torze. Jak pewnie widzieliście, gdzieś będzie tutaj przebitka, zrobiliśmy nawet małe popsy. To będziesz miał na switch, tylko musisz sobie dwa switche podpiąć do EcuMastera.
Tak? Dobra.
Ja Ci powiem jak i no wiesz, nie robiłem Ci tak, żeby cały czas Ci to napierdzielało, nie?
Się ogarnę. No jasna sprawa.
Bo przyjedzie na torze, no co puszczenie gazu, żeby takie kule ognia szły, no to tak, no nie wiem.
No wiadomo, ale czasami jak się chce, to fajnie, że są.
<laughs>
Co ważne.
No co, ale ogólnie chyba zadowolony jesteś, co?
Nie no, fest, powiem szczerze, już tak jak wcześniej na początku gdzieś tam jak było, bo gdzieś tam się pokazywało 190 parę, mówię, kurczę, nie zrobimy tych 200, to aż 220 wyskoczyło, więc w ogóle mega, mega fajnie.
Jest spoko.
No i co? I do przodu.
Co, tam jeszcze wspominałeś, że gdzieś jest jakiś zestaw z Rotrexem, który daje 100...
Tak, już nie pamiętam, jak się ta strona nazywała, aczkolwiek gdzieś jak sobie wklepałem z ciekawości właśnie jak to wyglądało, bo też jakiś tam kit znalazłem za granicą, tylko że do 1.6, nie wiem, czy ten sam model Rotrexa czy nie, ale też był to Rotrex, z tych 110 koni oryginalnych na 175 robił, no, a w tej sytuacji jest, no, jest grubo.
No to tutaj mamy troszkę więcej. No to super. Na dzisiaj finał, bo trzeba pojeździć, potestować, zobaczyć, jak to wszystko w boju będzie się sprawdzało. Podejrzewam, że <laughs> za jakiś czas spotkamy się ponownie z mniejszym kółkiem tutaj, z większym doładowaniem, bo silnik to przyjmie, więc nie powinno być problemu, więc co? Dzisiaj finał szczęśliwy.
To
Zostało tutaj jeszcze tylko parę pierdołek pod maską do ogarnięcia. Tutaj wiązkę dobrze poizolować, posprawdzać tutaj wszystko, ale wycieków żadnych nie ma. Więc fajnie, że się udało z sukcesem, bez żadnego fuck upu. Nie mieliśmy tutaj... W sumie jeden problem to był, ale to na samym początku.
taki malutki. <laughs>
<laughs> Z blow-offem tutaj, bo mieliśmy tutaj...
Ja już go, czekaj, już go do pudełka włożyłem, już ci daję. O, trzymaj.
Pokażemy, co to jest za dzieło. Forge. Nie polecam, bo nówka, <laughs> a on jest na tyle nieszczelny, że po prostu ustami jak się tutaj dmucha, <laughs> to ucieka nam doładowanie po prostu i sprawdziliśmy szczelność i wszystko tutaj bokiem szło, więc można sobie na półkę jedynie postawić takiego blow-offa.
Nówka.
Nie wiem, czy to jeden się taki trafił, no ale sorry, jak się trafił jeden, to znaczy, że nie ma kontroli jakości ten produkt, tak? Więc może się trafić więcej takich nieszczelnych blow-offów, więc ogólnie to nie polecam. Okazał się taki zwykły, typowy Chińczyk do Audi, który właśnie miał tą samą średnicę. Okazało się, że jest znacznie lepszy. Więc na dzisiaj to tyle. Obserwujcie nas, bo Pewnie się ta Mazda jeszcze pokaże u nas na kanale.
Projekt rozwojowy będzie.
Projekt rozwojowy.
Na pewno. A może kiedyś trójka z przodu, ale to już <laughs> nie, może nie z tym.
Wiesz co?
<laughs> Trzeba było zakuć. Na pewno.
Trzeba było tam korbę wrzucić większą i śruby na korbę, nie? Bo tutaj, wiesz, ja bym to zakręcił wyżej.
No po kolei, musi chociaż sezon tak pojeździć. Najpierw jest kółeczko. A no właśnie. No.
Ja bym to zakręcił wyżej, 8000, bo tak jak tutaj na wykresie widać, on cały czas chce. Ale limiterem jest po prostu tutaj pompa oleju, więc tego na razie nie przeskoczymy. Także na dzisiaj to tyle. Cześć.
To ja.